Dobry wieczór Państwu. W codziennym programie telewizyjnym Nowego Dziennika witają Państwa Aleksandra Słabisz.
I Tomasz Deptuła.
Nasz pierwszy program o pijawkach zyskał tak ogromne zainteresowanie, że postanowiliśmy zaprosić pana Andrzeja, naszego hirudoterapeutę, na kolejny program.
Właśnie to bardzo trudne słowo.
Strasznie trudne, tak.
Hirudo.
Ale ja się uczyłam 5 minut przed programem, więc już zapamiętam.
To ja jeszcze raz powiedz, jak to jest?
Hirudoterapeuta.
Nie będę próbował nawet.
Ale mam nadzieję, że włączysz się w rozmowę o tym, jak to pijawki pomagają na żylaki i nie tylko.
Oczywiście, że się włączę, bo jest to fascynujący temat.
Także zapraszamy Państwa po przerwie, w której przedstawimy Państwu skrót wiadomości, na spotkanie z panem Andrzejem oraz jego gośćmi, czy również naszymi gośćmi, pijawkami. Czyli przywitaj naszego gościa, pana hirudoterapeutę.
O co chodzi? Nie, może ty przywitasz.
Witamy pana Andrzeja Plucińskiego w naszym programie.
Dzień dobry Państwu.
Witamy dziewczynki, czyli pijawki.
Dziewczynki i chłopców, tak.
Czy są to te same, które przyniósł pan do poprzedniego programu?
Nie, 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 tamte niestety już są po drugiej stronie, to są nowe, tak, ale widać.
Zużyte. <laughs>
Właśnie, ile żyje pijawka?
Pijawka żyje 10 lat, jeżeli jej <clears throat> człowiek nie zabije, na przykład ja, prawda, także one mają,
I ma mnóstwo zębów. Ty, Tomasz, nie byłeś w naszym programie poprzednio.
Nie, nie byłem.
Ma mnóstwo zębów i mitem, który powtarzany jest często, jest to, że pijawka wypija krew, to wcale nieprawda.
co jest nieprawda,
Wypija co?
osocze krwi pomieszane z krwią, dlatego jest to czerwone. I historycznie, kiedy nie było danych naukowych na ten temat, ponieważ widziano czerwone, no to i się stan zdrowia poprawiał, to mówiono, wypiła złą krew. Ale tak naprawdę pijawka wypija osocze krwi i troszeczkę krwi w tym jest, dlatego to jest czerwone.
A pomaga dzięki temu, że ma mnóstwo enzymów w sobie, które wpuszcza do organizmu.
Tak. Pomiędzy niemieckimi naukowcami, którzy mają chyba 96 czy 98 zidentyfikowanych enzymów, Polacy twierdzą 140, Rosjanie 160, Izrael 205 się doliczył. Zresztą izraelska armia używa pijawek jako jednego z głównych lekarstw. Także ta cyfra się waha, ale to jest bardzo konkretna cyfra, ponad 100 bardzo silnych enzymów, które działają na nasze ciało i na ciało każdego, kto będzie żywicielem.
Ale dzisiaj, ponieważ idzie wiosna, za wiosną lato, niedługo będziemy ściągać spodnie, wychodzić na plażę, paradować w krótkich spodenkach. Trzeba zadbać o nogi, na których często pojawiają się żylaki i pijawki mogą nam w tym pomóc.
Niestety, tak.
Ale zacznijmy od tego może, czy to prawda, że żylaki powstają od tego, że za dużo chodzimy, nie odpoczywamy w odpowiedni sposób albo że nie uprawiamy sportu.
Chodzenie pomaga żyłom, stanie w jednym miejscu to nie pomaga, ale to nie jest powód powstawania żylaków. Żylaki to jest dość skomplikowany mechanizm powstawania. Jeden z powodów to są drobnoustroje, które żyją w organizmie, które ze ściany żył wyjadają krzem i powodują, że żyły stają się bardziej kruche. To jest jeden z komponentów problemu. Ale komponentem numer jeden jak zawsze jest dieta. Dieta oparta na mące, na cukrze, na wszystkich takich rzeczach i na braku zielonych liści, na braku zielonych, surowych warzyw, które spowodują, że wypróżnianie będzie łatwe i bezbolesne. Ja pamiętam jako dziecko, będąc na jakichś koloniach, ile godzin człowiek przesiedział w ubikacjach, nie mógł się załatwić. Dzisiaj, bo między innymi nie było zielonych rzeczy.
Bo nie dawano sałaty.
Dzisiaj rozmawiając z klientami, pytam się, jak często pan czy pani idzie do ubikacji, a jak raz na 3 dni to już jest dobrze. To jest bardzo źle. Tyle razy, ile się je pożywienie, tyle razy powinno się iść do łazienki.
Ale czy żylaki są dziedziczne? Czy jest jakieś coś takiego jak trend do...
Mówi się dziedziczne, ja nie jestem zwolennikiem dziedzicznego traktowania żylaków, dlatego, bo w cudzysłowie żartobliwie dziedzicznie to my źle jemy. Babcia robiła mąkę, mamusia robiła mąkę i my robimy mąkę i nie jemy zieleniny, która powoduje, że perystaltyka jelit jest lepsza i wypróżnianie jest codzienne lub 2 razy dziennie lub idealnie 3 razy dziennie. Ciśnienie, które robi się w jelicie grubym, wokół jelita grubego i przez jelito grube przechodzą różnego rodzaju żyły większe i mniejsze i te żyły dostają też to ciśnienie, które robi się w jelicie grubym. Te żyły idą potem do nóg i tam się to ciśnienie przenosi. Więc jeżeli do tego jeszcze dołożymy na przykład stojącą pracę lub dołożymy kogoś, kto nie odżywia się dobrze, czyli gospodarka minerałowa jest uboga u tej osoby, w związku z tym struktura samej żyły, ścianki będzie słaba. I jeśli jeszcze do tego się zdarzy, że ktoś w dzieciństwie miał kotki, pieski, przytulał krówki, inne zwierzęta i dostał na przykład pasożyta, który nazywa się rzęsistek, który żywi się krzemem wyjadan.
I mieszka w środku naszego organizmu, czy na skórze?
Tak, bo to są rzeczy, które są bakteriobójcze.
Czyli krótko mówiąc, można uznać tak, że można mieć jakieś tendencje rodzinne, żeby mieć żylaki, ale nie należy tego zwalać i nie jest tak, że nie można tego uniknąć i nie należy tego wszystko zwalać na genetykę.
Dokładnie, dokładnie. Tak. I wtedy żylaki są nawet u dzieci możliwe. Ja miałem żylaki mając 6 lat. Małe dziecko, niespracowane, pierwszy pojawił się żylak pod kolanem. Skąd się wziął? No ale ja zawsze miałem kotki, pieski, na wakacjach się przytulałem.
Jak te śliczne panienki, które tutaj pływają, mogą pomóc nam na żylaki?
Pijawki dzięki temu, że mają te swoje enzymy, które wstrzykują bardzo chętnie do naszego ciała, zanim zaczną jeść, te enzymy, jeden z tych enzymów powoduje, że cała ta kropelka, czy ilekolwiek one wstrzykną, jest w stanie tak jakby podróżować przez ciało. I wszystko, co ten płyn dotknie, zaczyna być Reperowane, tak jakby można powiedzieć. Przede wszystkim numer jeden, zaczynają być żyły czyszczone od środka. Wszystkie złogi, wszystkie depozyty wapienne i cholesterolowe zostają rozpuszczone i puszczone w ruch do wydalenia.
Czy te pijawki przestawiamy na nogi, czy musimy na całym ciele na przykład?
Nie.
Czy właśnie, czy na żylaka je przystawiamy?
Nie, na żylak nie stawia się pijawki. To jest tak zwane leczenie lokalne, czyli tam, gdzie boli, tam się stawia, ale nie wolno postawić na żyłę, bo ona może przeciąć żyłę. Stawia się koło żyły i tak jak powiedziałem, jeden z tych enzymów spowoduje, że cała ta wiązka tych enzymów zostanie rozprowadzona w rejonie. I najważniejsze, że pijawki oprócz tego, że wyczyszczą żylak w środku, czyli ta krew będzie mogła się przesuwać płynnie, to wzmocnią bardzo mocno żyły i żyła się uelastyczni. Teraz tak, jeżeli są żylaki bardzo wystające, oczywiście to nie jest różdżka Harry Pottera, która zrobi triki, znikną. Te żylaki zostaną, ale nie będą dokuczały, nie będą puchły, nie będą bolesne, nie będą...
Czyli jak gdyby ich rozwój się zatrzyma, tak?
Zatrzyma się rozwój dalszego pogarszania się sytuacji, to definitywnie się stanie, ale przede wszystkim one nie będą dokuczały, bo osoby, które mają żylaki, to wiedzą, o czym mówię. Żylaki potrafią być bardzo bolesne, szczególnie latem, dlatego teraz jest dobry okres, późna jesień i wiosna jest dobry, najlepszy okres, żeby to robić, bo latem przez temperaturę żylaki dodatkowo się rozszerzają i mogą boleć dodatkowo.
A w jakim stadium rozwoju żylaka najlepiej potraktować go właśnie taką pijawką, żeby osiągnąć jak najlepszy rezultat?
Najlepiej jest, zanim pękną zastawki, bo jak już pękną zastawki, to już, tak jak mówię, to nie jest Harry Potter, już się tego nie odbuduje, prawda? Więc o ile żylaki są poszerzone, są żyły, spęczniałe są żyły, ale zastawki jeszcze pracują, to w zasadzie możemy odwrócić w większości przypadków kompletnie całe zjawisko żylaków. Oczywiście trzeba poprawić dietę do tego, trzeba zacząć robić różnego rodzaju rzeczy, żeby zacząć się wypróżniać bez wysiłków 2-3 razy dziennie. To są rzeczy towarzyszące, które ułatwią temu procesowi, ale same pijawki oczywiście są w stanie sobie poradzić z żylakami.
A czy trzymanie nóg wysoko rzeczywiście pomaga?
Pomaga, bo odciąża nam to ciśnienie. Bardzo ważne. Kiedy siedzi się, kolano powinno być wyżej od biodra. Bardzo wiele osób, czyli tak jak pani siedzi, to jest dobrze, tak, ale niskie szczególnie osoby, które siadają na wysokich fotelach i nogi spuszczają i tutaj bardzo mocno naciskają, to jest bardzo, bardzo duża, bardzo zła rzecz dla nóg.
Czyli my chyba na tej naszej niewygodnej kanapie dobrze siedzimy.
Następna sprawa, kładzenie nogę na nogę. To też nie jest zdrowe. Prawda? Powinny być nogi w miarę wyprostowane i przede wszystkim kolano powinno być wyżej od biodra, żeby odciążyć dół tutaj. No i kto może pozwolić sobie na pracę z nogami na biurku, to jest najlepiej. <laughs>
No my chyba nie bardzo możemy.
Zapytamy się szefów. <laughs> Nadchodzi wiosna, czas migren, czas alergii, czas, kiedy dostajemy jakichś katarów, paskudnego kaszlu, wysypek.
Wysypek.
Czy tutaj też pijawki mogą nam pomóc?
Bardzo dobrze i bardzo szybko pijawki sobie z tym poradzą. Dwie rzeczy dużo się różniące, migreny i alergie. Migreny to są przyblokowane żyły w okolicach głowy, gdzie nieodpowiednia ilość tlenu dostaje się do mózgu i to jest główny powód migren. Pijawki z tym bardzo szybko sobie radzą, ponieważ otwierają właśnie żyły wszystkie. Otwierają te duże żyły, otwierają małe i zaczyna krążyć krew, zaczyna krążyć utleniona krew i dożywiona krew i migreny mijają. Tak samo vertigo, to samo, tak samo tinnitus, czyli dzwonienie w uszach. Te wszystkie rzeczy można usunąć bardzo szybko. Natomiast mówiąc o alergiach, tak jak właśnie wiosna idzie i ludzie zaczynają kichać, prychać, jak kiedy kwiatki rozkwitną, lub na przykład przychodzą malarze na wiosnę do mnie i mówią, że namalowali się całą zimę w zamkniętych pomieszczeniach i teraz albo ich dusi astma, albo kaszlą, albo mają wysypki na skórę. To jest z kolei zabrudzona wątroba, toksycznie zabrudzona wątroba, która nie przerabia chemii. Ludzie potrafią być tak bardzo toksycznie zabrudzeni, że perfumy, czy pudry, czy inne takie rzeczy potrafią wywoływać reakcje alergiczne. To są wszystko tematy do czyszczenia wątroby, do oczyszczania ciała.
Czyli stawiamy na wątrobę wtedy pijawki.
Stawiamy na wątrobę. Tak, jest cały system, tak jak powiedziałem, jeden system to jest lokalnego używania pijawek, drugi system to jest kompleksowa detoksyfikacja organizmu. Organizm oczyszczony z toksyn sam zaczyna wracać do normy. W myśl, że jeżeli się wbije drzazgę w rękę, jak się ją wyjmie, czyli zlikwiduje przyczynę, to ręka na drugi dzień się sama wyleczy, dokładnie z większością naszych chorób czy przypadłości. Jeżeli wyjmiemy toksyny z organizmu, organizm sam zaczyna się regenerować i to bardzo ciężkie choroby można też zlikwidować dokładnie w ten sposób.
A jak to jest z migreną? Udajemy się i sięgamy po pijawki w momencie, gdy nas boli głowa, czy robimy to wcześniej, żeby właśnie pomóc organizmowi?
I tak, i tak. Przychodzą osoby, które są w potwornym bólu i wychodzą, ten ból już zaczyna po paru minutach po zdjęciu pijawek zaczyna już ustępować. Czasami na drugi dzień, czasami trzeba to powtórzyć. To zależy, jak bardzo jest zabrudzony organizm, to zależy, jak bardzo ta choroba jest, że tak powiem, wżarta tak jakby w nasze ciało, ale one zawsze pomagają na te rzeczy.
Gdzie jeszcze można zaczerpnąć więcej informacji na temat pijawek?
Internet otworzył nam świat. W polskiej najwięcej książkowo, najwięcej Rosja ma książek na ten temat, Niemcy, Francja. W Polsce jest kilka publikacji, które się pokazały nie tak dawno. W Stanach jest jedna publikacja przedrukowana z niemieckiego i to jest w zasadzie podręcznik do nauki dla potencjalnych lekarzy. Natomiast najwięcej można na internecie, wpisując albo po angielsku Leech Therapy i bardzo dużo wyjdzie różnych filmów na ten temat, lub po polsku terapia pijawkowa lub hirudoterapia. Tam będzie można, jeżeli ktoś po rosyjsku mówi i może wejść na rosyjską stronę, to jest kopalnia bez dna. Tam można cały dzień, całą noc siedzieć i czytać.
Można też do pana zadzwonić w tej sprawie.
Można też zadzwonić do mnie, umówić się, porozmawiać. Rozmowa nic nie kosztuje, możemy sobie porozmawiać. Zresztą dużo osób dzwoni i i rozmawia, bo ogólna wiedza ludzka była taka, że pijawkę się stawia, bo boli i ona wyjmuje, wypija chorą, złą krew. I to jest taka popularna wiedza, nie poparta żadnymi badaniami, ale tak jak powiedziałem,
Ale to była intuicja poprzednich pokoleń po prostu.
tak, doskonała, fenomenalna, bo pijawka jest tak długo na ziemi jak ludzie, a podobno dłużej od ludzi na ziemi. Zawsze zioła i pijawki to były jedyne prawdziwe lekarstwa, nietoksyczne. Pijawka jeszcze nikogo nie uśmierciła, w przeciwieństwie do innych możliwości. I zawsze była dobra, prawda? Wiedza ludzka powiększyła wachlarz tego, co pijawka może zrobić. Kiedyś to było położenie jednej, dwóch tam i tam pijawek, a teraz to są konkretne dolegliwości, które można nimi regulować.
Panie Andrzeju, nasz czas niestety się już kończy, ale może zaprośmy naszych widzów na kolejny program, w którym mowa będzie o problemach kobiecych, o problemach z zajściem w ciąży i ma Pan tutaj już pewne sukcesy przy pomocy oczywiście pijawek dokonane.
Szkoda. Kobiece. Duże sukcesy, tak? Okresy, braki okresów, przelane okresy, zajście w ciąży. Ogromna temat rzeka.
Czyli o tym będziemy rozmawiać w następnym programie.
Świetnie.
Dziękujemy Panu za udział w tym programie i zachęcamy widzów do oglądania kolejnych odcinków.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Do widzenia.